Artur Gwóźdź, tak zacznę od tego, że taka jakieś chyba fatum nad walką wieczoru w tej gali dzisiaj wisi. Od samego początku coś tam nie do końca się poukładało, jeszcze finisz też nie był zbyt szczęśliwy.
No przede wszystkim chyba konkurencja nas przekonała, myślę, dzisiaj. Nie, no powiem ci, jestem bardzo, może nie zniesmaczony, tylko taki rozżalony taką sytuacją, że to była świetna walka. Że naprawdę zapowiadała się trzecia runda. Bardzo dobrze. Po tych dwóch rundach ja byłem naprawdę miło zaskoczony. Znaczy zaskoczony, po prostu liczyłem na to, że oni dadzą tą walkę, bo Marcin był podstawiony pod ścianą tymi porażkami, a znowu Gracek ostatnimi walkami tego, że naprawdę jest świetnym zawodnikiem, więc tutaj no kurczę, szkoda, nie? Troszeczkę uważam, że lekarz się pośpieszył, bo już to już było rozcięcie wcześniej. Puścił to, a potem jednak w tej drugiej rundzie, gdzieś przy tej końcówce tego. Z drugiej strony mamy decyzję sędziów, którą bardzo mocno Tomasz Bronder broni i pewnie ma rację, bo chodzi o sytuację tą, że to tak podobno tak wygląda. Tylko gdzieś tutaj dochodzą słuchy, gdzieś zaraz mieliśmy pełno telefonów i tak dalej, że na strajfie była podobna sytuacja i że tam w walce Deszkowski-Bagrabowski identyczna sytuacja i tam sędziowie robią decyzja techniczna. Więc to muszą sędziowie obronić. Najlepiej, żeby zrobili podcast tak jak zawsze robią i teraz bronili tej decyzji. Wiesz, to nie, że teraz ja gryzę i tego, bo oni robią świetną robotę. To jest naprawdę, mamy dobry ten skład sędziowski. Tomek Bronder jest tutaj był głównym sędzią, tego mocno tutaj broni i mówi, że to jest ta decyzja teraz tutaj na Babilonie jest słuszna. No mamy taką sytuację. No jest walka, która tak naprawdę na kartach punktowych chyba Gracjan tą walkę wygrywał. Dochodzi do nieintencjonalnego faulu. Nie wychodzi ta walka poza trzecią rundę. Podobno jakby walka ta wyszła poza trzecią rundę, chociaż na 10 sekund, na sekundę, 2 sekundy byłaby to tylko trzecia runda, wygrałby Gracjan. A tak muszą zrobić no contest, żeby uwagi na to, żeby nie poszkodować tego, który został sfaulowany. No co, no szkoda, szkoda, naprawdę szkoda tej walki, tego, no ale co, no ja mam jako matchmaker znowu fajną walkę na kolejnej gali, mogę śmiało robić walkę wieczoru przy kolejnej sytuacji, więc no szkoda tylko chłopaków, bo naprawdę się narobili, ta walka była tego, jeden, drugi porozbijany, Gracek rozżalony, że tej walki nie wygrał, Marcin pewnie też na siebie jest zły, no bo to rozcięcie spowodowało, może w trzeciej rundzie było różne, no ale taki jest sport, takie jest MMA.
Ale też szkoda nie tylko chłopaków, ale też dziewczyn szkoda, no bo miały zawalczyć w tej walce wieczoru.
Może oprócz...
Ty, ale ja rozmawiam teraz o chłopakach, a ty mi się o dziewczynach byśmy wrócili. Przecież dziewczyn...
Ale bo zostajemy przy walce wieczoru, rozumiem.
Ale przepraszam cię bardzo, dziewczyn nie ma, to nie jest walka wieczoru.
Ale miała być.
Walkę wieczoru mieli chłopacy i tutaj daliśmy fenomenalne zestawienie. Nie, masz rację. Szkoda tej walki, ale no mamy ją przeniesioną na inny termin. Czekam, aż Iza Badurek dojdzie do siebie i tak naprawdę będzie chciała walczyć, nie?
No właśnie, a wiadomo, ile ta rekonwalescencja potrwa mniej więcej?
Bo wiesz co, z tego co tam były chyba naderwane wiązadła Nie mam przed sobą teraz w głowie tej decyzji lekarzy, jaki tam był opis. No nie wiem, wiesz, w takiej sytuacji gdzieś pewnie około 3-4 miesięcy i powinna wrócić, więc pewnie na czerwiec byśmy mogli tą walkę gdzieś obronić, może nawet wcześniej. No zobaczymy, no wiesz, no tak jest, tego jeszcze też nie wiadomo, czy ta Iza będzie chciała wrócić, czy po takiej kontuzji, bo to już wiesz, jest takie jej, no, można powiedzieć, końcówka Klaudii, znowu jest początek. Zobaczymy, no wiesz, no też na siłę nie chciałem, wiesz, załatwiać jakiegoś ogóra, za przeproszeniem, żeby przyjechała tutaj z naszej zachodniej granicy, czy gdziekolwiek, przyjechałaby, odrobiłaby, wzięłaby tylko tego, przegrałaby w pierwszej rundzie i bym, wiesz, musiał zapłacić za to duże pieniądze i tak dalej, nic by to nie dało, a przynajmniej mamy tak fajną, świetną walkę wieczoru z kontrowersją i naprawdę teraz z jakimiś godnymi, pewnie będziecie dużo o tym komentować. No fajnie, takie rzeczy czasami się zdarzają, więc będziecie mieli co robić jako dziennikarze.
Gdybym sobie mógł pozwolić na czarny humor, to bym powiedział, że dwie bonusowe walki sobie zrobiliście dzięki takim wydarzeniom akurat, które się tu...
Jak ja rozgrywam karty, no to wiesz, nie? Jak grać grubo, <laughs> kto gra grubo, wygrać musi.
Tak, jak James Bond.
Były jakieś próby znalezienia zastępstwa jeszcze dla tej...
Tak, tak, no rozmawiałem z Arturem Ostaszewskim odnośnie Róży Gumiennej, rozmawiałem też z trenerem Herczykiem i też z menadżerem Marty Waliczek, więc tutaj do tych największych w cudzysłowie polskich dziewczyn, które gdzieś tam mogłyby tą walkę na 61 fajnie obronić i obronić walkę wieczoru, zgłosiłem się. Była przymierzana jedna Brazylijka, która jest na miejscu w Warszawie, jest po UFC, ale za mocna troszeczkę i uważam, że no by było troszeczkę nie fair w stosunku do Klaudii.
Kiedy możemy się spodziewać Babilon 34?
No co, no już mamy ogłoszoną datę, 27 styczeń, Żyrardów, Babilon 34, z walką o pas, na którą czekamy, czyli Piotrek Kasprzak kontra Krzysiu Wendelewski.
Ja wrócę jeszcze troszeczkę do tej gali, bo o walce wieczoru chwilę sobie porozmawialiśmy. Wiadomo, że mamy ją przełożoną. Natomiast dziś były walki, które przełożone już nie będą, bo się odbyły, może gdzieś tam będą jakieś rewanże. To zapytam w takim razie o to, która tobie walka najbardziej się z tych wszystkich dziś podobała.
Wiesz co, no Iwo, fajna walka w semi-pro, małolaty dały fajny pojedynek, bili się, fajna walka przez cały czas w stójce. No co, no przede wszystkim pojedynek Smokowski-Rudzki. Młody chłopak, debiutuje, no i pierwszą walkę, no taka wiesz, typowa ulica, spod dobrej dyskoteki, naprawdę na tego, tylko z troszeczkę większymi umiejętnościami. Ta pierwsza runda bardzo mocna, w dobrym tempie. No druga,
Zaskoczony trochę byłeś właśnie w tej walce?
wiesz co, nie wiedziałem, czego się spodziewać po Rudzkim tak naprawdę. Gdzieś go oglądałem, więc wiedziałem, że on tam jest taekwondo, się wywodzi, jest stójkowy. Jeśli trenuje w Gorilli, to na pewno ten parter tam kuma. No Smoku niestety musi pracować nad parterem, bo tego parteru nie ma. I to jest wielka jego bolączka, bo jeżeli by tutaj umiał troszeczkę się skręcić i obronić, może by tutaj wstawał do góry, do stójki, by było By było zdecydowanie lepiej, bo ta walka naprawdę była mocna, bo w tej pierwszej rundzie no, Smoku porozbijał mocno Rudzkiego. Z drugiej strony Małolat pokazał naprawdę ogromny charakter i jajca. I ja jestem z tego zadowolony, bo to fajny chłopak, który uważam, że śmiało może w wadze ciężkiej bić się, ale uważam, że warunkami jakby zbił się na 93 kg, to Polacy by mieli z niego naprawdę pociechę.
No właśnie, tak zgodzę się z tym, że to taki trochę cichy bohater tej gali według mnie, bo rzeczywiście debiut, który faktycznie pokazał zawodnika, który de facto nie prezentował się jak debiutant zupełnie w klatce.
Masz rację, zdecydowanie, no super, że o tym mówisz. No, uważam, że tak, jak najbardziej to jest chyba taki główny bohater, który się wyłonił na tym, chociaż no wiadomo, no chłopaki w walce wieczoru tak samo fajnie wyszli. Dubiela kontra Maruszak, Robert,
No widać było te gołe pięści troszkę Maruszaka czasami takiego przyruchy i zachowania wychodziły.
fajna ta stójka taka widać była, wiesz, ze zmianami, z dużymi staszami, chociaż uważam, że troszeczkę za mało używał prawego i tej stójki troszeczkę więcej mógł atakować, może by to rozwiązał w ten. No a Patryk no, bardzo mądrze, inteligentnie, sprowadzenie do parteru. Z drugiej strony brakowało mi tego wyjścia z tego parteru Roberta, niepotrzebnie siedział w tej gardzie zamkniętej, mógł wstawać i szybciej się podnosić, co też udowodnił w trzeciej rundzie, że wstał spod Patryka. Jeżeli by to robił wcześniej, mi się wydaje, żebyśmy mieli naprawdę kapitalny pojedynek. No ale wygrał Patryk zasłużenie, no bo jednak na kartach punktowych uważam, że pierwszą rundę przegrał, dwie kolejne rundy wygrał na 100%, nie?
No to tak pozwolę sobie spojrzeć troszkę szerzej, ponieważ no, żegnamy tak naprawdę już ten rok, a Federacja Babilon no, już na pewno go żegna, więc powiedz, jak podsumujesz cały rok, której gali gdzieś tam może na szybko sobie uda ci się przypomnieć, z której gali jesteś tam najbardziej zadowolony.
Mhm. Wiesz co, możemy wrócić do tego pytania, jak mnie gdzieś złapiesz na spokojnie i wtedy ci podsumuję, pogadamy sobie bardzo chętnie tego.
Możemy.
Wiesz co, troszeczkę tak, wiesz, siedzi mi w głowie te decyzje i tak dalej, tej ostatniej walki. No bo wiesz, jak sami wiecie, ja szyję mocno te walki, nie? Szyję tą galę, zawsze te wydarzenia próbuję tak stworzyć, żeby były fajnymi pojedynkami dla was, przede wszystkim dla was kibice, dla ludzi, którzy oglądają Polsat Sport i Super Polsat i oglądają Babilon, bo tak naprawdę, wiesz, no, nie mamy może jakichś fenomenalnych nazwisk, nie mamy może ludzi, którzy są gwiazdami jak w KSW, ale mamy naprawdę świetne wydarzenia sportowe i walki, o których mówicie i walki, które oglądacie jako dobre zestawienia sportowe i tak będę chciał robić, tak w nowym roku, tego zresztą dzisiaj widzieliście też ogłoszenie fenomenalnej walki w K1, no Jan Lodzik kontra Matrix, no więc ojejku, powiem ci, już się jaram i czekam na to wydarzenie. Szkoda, że to nie jest w MMA i to u mnie na Babilonie, albo chociaż normalnie w takim real fighting, jak mają Czesi tą swoją taką decyzję i zrobiłbym to w klatce i wtedy bym był zadowolony, a jednak Tomek mi za przeproszeniem gdzieś buchnął tą walkę akurat do siebie na tą, do siebie.
No właśnie, bo ja pamiętam.
No to jest jego federacja, ale tak do siebie w cudzysłowie mówię, że to jest TK1 i boks, ale fajnie, bo chcę robić TK1, ja mam bardzo dużo fajnych zawodników, zresztą Witek Kostka, którego tu serdecznie pozdrawiam, Jest trenerem kadry, więc na pewno by tutaj mógł zaproponować pewne fenomenalne zestawienia, nawet z Dominikiem Zadorem, jak wróciłby na czele i z resztą chłopaków.
No ale właśnie ja pamiętam rozmowę w Grodzisku z Jankiem Lodzikiem, który mówił, że gdzieś tam może to MMA jednak by spróbował, więc czy były w ogóle takie rozmowy?
Tak, pamiętam też. Wiesz co, nie. Tutaj było od razu typowe nastawienie na to, żeby oni się dali fenomenalną walkę w stójce i w tym kierunku, ale wiesz, ja wiem, że Matrix też robi parter i w Chorzowie z chłopakami tam gdzieś trenuje i tak dalej, więc wiesz, takie zestawienie mogło być bardzo ciekawe w MMA, ale nie, dajmy im pokazać te swoje walory, te wielkie umiejętności, ten charakter, wiesz, takie Janek Lodzik, świetny techniczny i tak dalej, ten brutalny wyrol, za przeproszeniem, Matrix, który, wiesz, po tym jak zdominował Batrę, to więc, wiesz, w taki fenomenalny sposób, więc ja uważam, że ta walka naprawdę skradnie show i też tej walki się nie mogę doczekać, ale masz rację, troszeczkę mi brakuje, że nie będzie to w klatce, nie będzie tylko w ringu.
To może z nim rozmawiałeś dzisiaj, bo on tutaj dzisiaj był, Janek Lodzik.
No, z każdym zawodnikiem rozmawiam, próbuję nawet z zawodnikami, którzy przegrywają. Przed chwileczką mieliśmy rozmowę ze Smokowskim i z Balcerczakiem, no też, wiesz, chcieć porozmawiać. Wiesz, no ja z każdym zawodnikiem, jeżeli jest tylko możliwość, wiesz, Gracek, Marcin Skrzek, reszta chłopaków, którzy tutaj walczą, no próbuję, wiesz, jeżeli przegrywają, próbuję ich pocieszyć albo zapewnić, jak dali dobrą walkę, to zapewnić, że dostaną jeszcze szansę w Babilonie, a ci, co wygrywają, no to są jakieś plany, rozmawiam z ich menadżerami, trenerami, może też ja czasami jestem ich menadżerem, też mogę sam ze sobą porozmawiać przed lustrem, co o nich myślę, <laughs> więc wiesz, no jakoś chcemy to robić tak, żebyście mieli fajne zestawienia. No w nowym roku szykują się na pewno fajne perełki, no bo pojedynek Piotrka z Krzyśkiem, no to będzie, uważam, sztos. Matrix, tak już powiedzieliśmy, Jan Lodzik. Szykuje nam się pojedynek Siwie z Opaczy, który już jest ogłoszony, czekamy tylko na termin. Wraca jeden z największych brutali w polskim MMA, Piotrek Wawrzyniak, w kategorii 84. Będę musiał mu wyczarować jakiegoś dobrego zawodnika. Więc wiesz, no powolutku mi się wydaje, że gdzieś tam to obronimy, pozaskakuje, bo też szykuję jakieś transfery, które uważam też coś z zagranicy fajnego, coś tutaj z Polski, tych młodych pokolenia. Myślę, że będziecie zadowoleni z tego, co robimy jako Babilon MMA.
No to sam już wywołałeś poniekąd temat, to spytam o KSW, no bo już za tydzień, jak liczę dwóch twoich zawodników na pewno, czy dwóch, tak, bo Grzebyk i Wikłacz, tak?
Tak, dwóch, no. No dzisiaj jeden był akurat. Jak dzisiaj widzieliście w narożniku Michała Balcerczaka, był Andrzej Grzebyk.
Był, tak.
Był Andrzejek, także był, już ma wagę zrobioną tak naprawdę. Chociaż kiedyś też mówił, że waga zrobiona, potem wyszło.
Tak mówię, to właśnie chciałem powiedzieć.
Tak, wiedziałem, dlatego uważam, że wyprzedziłem. Nie, widać, że już jest wychudzony, szczuplutki, dynamiczny tego. Czekam, zobaczymy tego. No Andrzej musi wrócić, no musi udowodnić, że pokłada nadzieję przez KSW i to wszystko, które w nim jest, tego jednak udowodni w klatce i udowodni, że jeszcze może się bić o pas Federacji KSW. No i co, no i walka o pas, no, która uważam, że to jest sztos i to będzie walka, która będzie główną walką tej gali, czyli pojedynek Jakuba Wikłacza kontra Sebek Przybysz.
Skradnie show main eventowi.
Na 100%. Na 100% uważam, że tego mimo wszystko, że Mameda bardzo szanuję i bardzo lubię, się kolegujemy. No i ta walka na pewno będzie, no wiesz, w polskim MMA to dawno takiej walki nie było. Pewnie by do niej nie doszło wcześniej, jak teraz, dopiero w tych momentach, gdzie wiesz, jakby Pudzian nie pokonał Mateli, by do tego nie doszło. Jakby Mamed nie przegrał z Roberto Soldiciem, też by do tego nie doszło. Jest po ciężkiej kontuzji, na pewno zobaczymy, jak to tego, ten jest na fali takiej, można powiedzieć, zwyższącej po tym tego Mateli coś sobie pewnie będzie chciał udowodnić. Mamy pojedynek, który na pewno zaciekawi bardzo dużą publiczność, już zaciekawił i myślę, że KSW zrobiło dobry deal.
To może tylko jeszcze na koniec zapytam, nie na koniec, to jeszcze tylko zapytam, bo to nie na koniec zapytam z KSW, przejdźmy płynnie do UFC, bo dzisiaj widzieliśmy tutaj też już zapowiedź marcowego, no właśnie, zapowiedź marcowego występu, to jak tam już nerwy takie mocno.
Wiesz co, jesteśmy w trakcie już, jakiegoś game plan już jest zrobiony, znamy przeciwnika, więc wiemy, że jest to taki ciężki, lekki ciężki. Uważam, że fajny pojedynek dla Łukasza, troszeczkę sprawdzianu, bo to jednak jest taki chłop, który dąży do klinczu i dąży do takich bardziej takich klasycznych zapasów, ja w nim widzę, bo on schodzi po nogi, bardziej chwyta w klamrę, próbuje dociskać do siatki, gdzieś rzutami wycinającymi próbuje obalać i gdzieś tam tłamsi z tej góry, więc Łukasz tu się musi na tym mocno skupić. Myślę, że Anko z MMA będzie dobrym wyborem dla niego, żeby poprawił tą pracę przy siatce i pokombinował. No i co, no trzeba wygrać w tym UFC, bo ta pierwsza walka wygrana mimo wszystko gdzieś zabrała. Wiesz, to jest najgorsze, że taka walka nie dość, że wygrana, to jeszcze pierdolnięte pieniądze, no bo ten chłopak zarobił te pieniądze i wszyscy to widzieli, no jednak nie dostał tego wszystkiego i też zabrali mu tą sławę, zabrali mu to pierwsze zwycięstwo w tym. Miejmy nadzieję, że ta walka z Williamsem, chociaż uważam, że trudniejsza niż z Budajem, będzie walką zwycięską. Mam nadzieję, że pojadę z nimi do tego Vegas. Czekamy tylko tam na jakieś decyzje, także zobaczymy.
No to ja spytam, bo niedawno ogłosiłeś, że Rafał Haratyk będzie się bił o pas. Niektórzy myśleli, że o pas Babilonu.
Jest mój ulubieniec Mariuszek tutaj. Pewne rzeczy ostatnio przeoczył, nie przeoczył, nie widział. No tak, Rafał Haratyk, już byliśmy dogadani wcześniej, nie ogłaszałem tego w żaden sposób, bo chciałem właśnie dogadać coś fajnego. Tego rozmawiałem i z Bellatorem, rozmawiałem z PWL-em nie, bo tam nie ma kategorii 84, <laughs> bo tam ktoś obiecywał Rafałowi kategorię 84 w PFL-u, ale zapomniał, że tej kategorii 84 nie ma. Ale rozmawiałem z Bellatorem, robiła rozmowa z Aresem, też gdzieś ten czeski oktagon wchodził w rachubę. No i KSW też złożyło nawet propozycję finansową, więc no gadaliśmy z wszystkimi tak naprawdę głównymi, które Rafał mógł walczyć. Tutaj przeważyła przede wszystkim sytuacja tej walki o pas, takiego tilt shota typowego i też, no wiadomo, to są też dobre pieniądze, nie ma co gadać, ale przede wszystkim też termin. Mówimy o styczniu, Rafał chciał walczyć jak najszybciej i tak dalej, i tak dalej. Próbowałem mu coś załatwić na grudzień. Wiadomo, że nie było nawet na styczeń, już rozmawialiśmy o tym w Szczecinie, ale tam już chyba nie było, też nie było tego miejsca, więc zdecydowaliśmy się na ten Ares i myślę, że to jest dobry wybór. No wiesz, no, Rafał lubi napierdalać ruskich. Także wiesz, jak mamy robotę do zrobienia, on jest zdeterminowany. To jest też naprawdę, to jest takie hamidło, które pójdzie po zwycięstwo zdecydowane. Ma zawodnika, który tak naprawdę, jak się nie mylę, on był mistrzem kategorii 77 w Aresie. Chyba tak, chyba czy 77. No będzie się biło ten pas 84 kg, więc miejmy nadzieję, że to będzie pierwszy polski mistrz tej federacji. Wiesz, no Fight Pass jest, Ares ma tą tendencję, że wiesz, pcha wszystkich na siłę do tego UFC i tak naprawdę jest kolejną produkcją po Cage Warriors opcji, żeby trafili do UFC. No lata Rafała nie są takie, które dysponują do tego, żeby trafić do UFC, ale fenomenalnymi walkami uważam, że Mike Maynard, czyli matchmaker UFC, powinien na niego zwrócić uwagę.
Ale to powiedz jeszcze, czy Rafał zasila szeregi Artnoxu i już będziesz reprezentował gdzieś tam jego interesy?
No przecież już ci powiedziałem.
No ale tak chciałem oficjalnie, żebyś...
No tak, oficjalnie Rafał Haratyk jest w Arnox Fight Sport i Artur Gwóźdź reprezentuje jego interesy. Chcesz jeszcze coś wiedzieć?
<laughs> Tyle mi wystarczy.
<laughs>
Czy to było wrogie przejęcie?
Nie, no wrogie przejęcie nie, bo z tego co... A czy wrogie przejęcie? Zawsze jest wrogie przejęcie. Przecież <laughs> jestem piratem tutaj. <laughs> Piratem w tej całej, kurczę, tej branży menadżerskiej i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie, nie. Rafał, z tego co wiem, on tak naprawdę rozmawiał z wieloma menadżerami, każdy menadżer mu coś tam załatwiał i gdzieś tam no tego i ten, który mu tam, wiesz, ogarnie najlepiej, albo w cudzysłowie, który zdecydowanie wykaże jakąś tego, no to wtedy gdzieś Rafał chciał podpisać z tym tego, no tak się stało, że to ja byłem najbardziej
<laughs> Zmotywowany,
tego, no po prostu, wiesz, skuteczny, to jest jedna rzecz, a dwa, że też jak kiedyś pamiętacie, to ja powiedziałem w kanale sportowym kiedyś, że o Rafale Haratyku, że go chyba nawet ustawiłem na drugim miejscu po Mamedzie Khalidowi jako polskich tego, czy tam było też troszeczkę tego, bo jako jedyny stwierdziłem, ale ja faktycznie tak o nim myślę od samego początku.
dynamiczny.
Jak pamiętam jego walkę jeszcze na Babilonie z Marcinem Różańskim, gdzie to naprawdę była mocna bitka i tak dalej, i tak dalej. Wcześniej te jego walki na ACA, no to słuchajcie, no to był chłop, który miał być pretendentem do pasa ACA, a tam w ACA naprawdę jest co robić, żeby wygrywać, więc wiesz, no ma wszystkie argumenty do tego, żeby zostać mistrzem Aresa i iść do jeszcze lepszej federacji.
No to ja już na koniec pytam, czy myślisz też, że inny Polak lubi bić ruskich, jak to powiedziałeś, i dzisiaj to udowodni.
Kurwa, Janek, trzymam za ciebie kciuki, kurczę, naprawdę. Powiem ci tak, no ciężka, ciężka przeprawa, ale uważam, że jest lepszym dla niego stylistycznie zawodnikiem, jak był Glover.
Ankalajew jest szybki, dynamiczny na nogach. Jest też odwrotna pozycja, którą gdzieś Janek może go tam ucelować, zrobić. Jestem ciekaw, bo Janek tych zapasów nie lubi na pewno, więc jestem ciekaw, jak on tą pracę odrobił i czy da się wywrócić i jaka ta będzie praca Ankalajewa, czy go jest w stanie utrzymać w tym parterze. Jeżeli tylko i wyłącznie będą działać defensywne zapasy i on będzie je wybraniał, a w tej stójce będzie grał tak, jak grał do tej pory, to mamy mistrza polskiego znowu w UFC i będę się bardzo z tego cieszył. Jest to fenomenalny człowiek, dobry człowiek i zasługuje na to, żeby ponownie po to sięgnąć, bo jednak w tej walce z Gloverem ta głowa mu nie zagrała i to było widać tego, więc teraz dostał szansę. Wiesz, wyjeżdżając z Polski, tak naprawdę chyba nie wiedział o tym, że, znaczy nie, nawet nie był, nie jechał na inną walkę, a się okazało, że jedzie później na walkę, wylądował i na walkę mistrzowską, więc co, no, rzadko kiedy się nam zdarza polskim tego, bądźmy jednością i kibicujmy temu chłopakowi, niech przywiezie ten pas dla nas, bo to wtedy zawsze to są większe możliwości, zawsze będą patrzeć na nas troszeczkę inaczej i będzie może na tej patencie zadzwonię do Maynarda, mówię, słuchaj, kurwa, mam kolejnego Janka, mistrza, bierz ode mnie coś innego, nowego i tak.
Myślałem, że do Janka zadzwonisz, że to...
A tam raczej by nie było takiego przejęcia.
Nie, nie, no Dorotka jest tego, ja bardzo lubię Dorotę i ona robi świetną robotę i to jest fenomenalna dziewczyna i jako menadżer sprawdza się bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.